Cześć, z tej strony Filip, a to już jest dziewięćdziesiąty dziewiąty odcinek serii z Sokolim Okiem na moim kanale. I dzisiaj powiem z Pelikana Łowicz. No w zasadzie no nagrywam to dwa dni po meczu. No właśnie. Dopiero teraz, no bo w te wczoraj aż tak zbytnio nie miałem czasu na to, żeby odcinek nagrać właśnie. No i, i zabrałem się właśnie za to dzisiaj. Też ogólnie wczoraj nie miałem czasu przez to po prostu, że e, oglądałem mecz e, Konstraktu Lubawa e, o Mistrzostwo Polski w futsalu. No i udało się, no po no, dziesięciu latach od założenia właśnie klubu Konstrakt Lubawa, no to udało się wygrać Mistrzostwo Polski właśnie w futsalu. No i warto wspomnieć właśnie, że to jest klub z naszego województwa. A właśnie, gdyż no to też właściwie no to ja patrząc na położenie mojej miejscowości, no to kilometrowo, no to mam bliżej do Lubawy niż do Ostródy. Więc no. No i ja na pewno się cieszę z tego powodu, bo ja też ogólnie mam rodzinę właśnie w Lubawie, a też się właśnie interesuję e, ogólnie właśnie e, tak piłką nożną w okolicach, nie tylko właśnie w Ostródzie, ale też e, właśnie czy to w gminie Ostróda, czy to też właśnie w moich, moich okolicach, e, między innymi, między innymi właśnie Lubawa, ale też właśnie ogólnie w województwie, bo to też przez to, że mój ojciec pochodzi z okolic Kętrzyna, to też ogólnie się interesuje piłką nożną w Kętrzynie właśnie, jak sobie radzi Granica Kętrzyn. Więc no. I tak, jeżeli chodzi o nasz skład w tym meczu, już wracając do tematu ogólnie odcinka, no to tak, doszło w zasadzie do jednej zmiany w podstawowym składzie. No i w ogóle za kadrą był Mateusz Musiński, w jego miejsce wrócił do składu Łukasz Mącicki. No i tutaj też, no jak nic, brak Musińskiego to było spowodowane tym urazem, który on już miał przed meczem z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, w którym ostatecznie oczywiście zagrał właśnie w meczu z Pogonią. No potem już niestety no w końcówce meczu ten uraz chyba się właśnie pogorszył, no i dlatego też Muszki zabrakło właśnie, chociaż był na ławce rezerwowych. Natomiast do kadry wrócił Damian Lubak, też właśnie Łukasz Mościcki, Bartek Pawluczuk, a także na ławce rezerwowych zabrakło Michała, Michała Lewczyńskiego, natomiast zamiast niego na ławce znalazł się nasz junior po raz kolejny, Aleksander, Aleksander Spataru, chłopak z rocznika zero pięć, czyli no rocznikowo rok ode mnie młodszy, ale to jest chłopak z lipca, więc jeszcze to jest chłopak no, niepełnoletni. I tak, jeżeli chodzi o ten mecz, no to zaczęliśmy go po prostu lepiej, jednak no, no tak, no. W trzeciej minucie mieliśmy okazję, żeby strzelić gola, a od razu Kuba Mysiorski zagrał na pole karne do Łukasza Świętego, jednak ten nie zdołał opanować piłki, no i niestety nie skończyło się to żadną groźną okazją. Potem natomiast cztery minuty później z osiemnastu metrów strzelał Łukasz Mościcki, jednak no dobrze bronił jego strzał na, na raty Mateusz Wlazłowski. Potem w piętnastej minucie mieliśmy okazję, żeby strzelić po raz kolejny gola. Mateusz Furman właśnie uderzał z dystansu, jednak po rykoszecie od jednego z obrońców Pelikana piłka minęła słupek. Potem jednak Pelikan odpowiedział na naszą okazję. To między innymi Jakub Garnysz uderzał za pola karnego, jednak dobrze w ręce interweniował Florczak. Potem też mieliśmy okazję, żeby znowu strzelić gola, jednak no niecelnie uderzył Łukasz, Łukasz Mościcki. A potem jeszcze strzelał Kasper Falkowski po stronie Pelikana, jednak no znowu dobrze interweniował Florczak. No i później właśnie druga połowa, to trzy minuty po rozpoczęciu drugiej połowy, no to sędzia wskazał na rzut karny, taki dosyć no trochę kontrowersyjny, tam z tego co czytałem, właśnie na stronie Sokoła. I Patryk Pomianowski czyli kapitan właśnie drużyny z Łowicza, pokonał Florczaka. No i było jeden do zera dla Pelikana, jednak w pięćdziesiątej piątej minucie udało nam się wyrównać. Akcja trójki Mościcki, Święty i Furman. Ten ostatni wykańcza strzał, uderza z dwudziestu metrów. Piłka odbija się jeszcze od słupka i ląduje w siatce. I warto wspomnieć, że to był pierwszy gol Furmana w tym sezonie ligowym, bo o, oczywiście on strzelał wcześniej w Pucharze wojewódzkim. To było w meczu z Miłakowem, chyba jednego albo dwa strzelił, nie pamiętam dokładnie, ale chyba jednego wtedy właśnie z Miłakowem, jak, jak graliśmy w Pucharze. Eee, ale tak no potem jeszcze obie drużyny próbowały właśnie strzelić gola na wagę zwycięstwa, jednak no nie udało się to żadnej ze stron. No i ostatecznie ten mecz kończy się remisem jeden do jednego. Na pewno dla nas no nie może być to pozytywne, w szczególności jakby pozytywy na pewno są, jednak no nie działa to na nas pozytywnie pod takim względem, że po prostu no nadal jesteśmy, jesteśmy w strefie spadkowej z powodu takiego, że no po prostu mamy gorszy bilans meczów bezpośrednich w, z yy, Wartą Sieradz, yy, gdzie właśnie przez to, że mamy tyle samo punktów co Warta, czyli trzydzieści, to przez to, że po prostu no, mamy gorszy bilans meczów bezpośrednich, to nadal jesteśmy, jesteśmy na szesnastym miejscu i potrzebujemy po prostu tych punktów jak tlenu w tych ostatnich kolejkach. No na pewno okazja idealna będzie w środę za tydzień, a tak w środę, a nie normalnie w weekend, z powodu oczywiście Ostróda Cup, który będzie właśnie w weekend, plus jeszcze w sobotę będzie mecz charytatywny. Dlatego też właśnie mecz został przełożony na środę i no okazja idealna, bo Lechia Tomaszów Mazowiecki, która jest no w dołku w tej rundzie, patrząc na to, że no słabo dotychczas sobie radzili w ostatnich meczach. Wiadomo, tam trochę pogrozili Pogoni Grodzisk Mazowiecki, jednak no No, tam była porażka przecież z Pelikanem Łowicz u siebie właśnie dwa zero. Też właśnie w niedzielę, tak jak grali u siebie, no to przegrali z Błonianką Błonie, co jest po prostu wielką sensacją, że właśnie Lechia przegrała z Błonianką. Też z takich wyników, co Lechia miała, to chwila. Mm. Mm. Ja muszę teraz sprawdzić to po prostu, bo ja nie pamiętam tego wszystkiego na pamięć, jakby tych wyników po prostu naszych rywali. No w ostatnich meczach, no to też e, przegrana na wyjeździe z Legionowią, e, też przegrana z rezerwą Ł K S-u, no remis z rezerwą Jagiellonii. No ostatnia wygrana, tak jak mieli, no to dwudziestego dziewiątego kwietnia ligowa wygrana z Unią Skierniewice w meczu derbowym u siebie. I właśnie teraz no Lechia przyjeżdża do nas za tydzień właśnie w środę. No i na pewno będzie podenerwowana tymi ostatnimi wynikami swoimi, a my na pewno będziemy podenerwowani naszą sytuacją po prostu. No i na pewno to będzie taka dla nas motywacja właśnie w tym meczu, żeby go wygrać, bo jednak no musimy wygrywać właśnie w końcówce sezonu, no bo dotychczas właśnie wiosną to jedyny mecz, jaki wygraliśmy, to był mecz pucharowy w Ełku, gdzie to też po prostu było takie przepchnięte, gdzie prowadziliśmy do przerwy po prostu dwa zero, a, a Mazur nam strzelił przecież w drugiej połowie gola kontaktowego, jednak no udało się wtedy ostatecznie wygrać. No ale też to było takie wymęczone po prostu to zwycięstwo o, właśnie w Ełku, że no po prostu no po prostu musimy wygrywać właśnie te mecze. No i ta okazja właśnie będzie z Lechią Tomaszów, ale też właśnie dwa ostatnie mecze będą na pewno takie, że no musimy wygrać, bo to tak gramy z Błonianką Błonie u siebie, czyli z, bez, bez, z bezpośrednim rywalem do utrzymania, a także w ostatniej kolejce na wyjeździe z Ursusem Warszawa. Na pewno nie będzie to łatwy mecz, bo jednak Ursus pokazał w tej rundzie, że potrafił siebie wygrywać, co właśnie pokazał między innymi ostatnio z rezerwą Jagiellonii, ale też potrafił urwać punkty Pogoni, Pogoni Grodzisk Mazowiecki. I właśnie w Grodzisku, gdzie to skończyło się zero do zera, też przecież w tej rundzie udało mi się zremisować w, u siebie ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki dwa do dwóch. Też wygrana z Bronią Radom właśnie w Radomiu jeden do zera, czy to też wygrana z Pilicą Białobrzegi trzy do jednego siebie, ale też wygrana z dobrze radzącą sobie na wiosnę Concordią u siebie cztery do trzech. Więc no, na pewno też to będzie właśnie ciężki wyjazd do o Warszawy właśnie w ostatniej kolejce. No, a Błonianka właśnie no to też taki będzie no niewygodny dosyć rywal, bo właśnie wygrali i właśnie z przecież Lechią Tomaszów właśnie w niedzielę. Dodatkowo potrafili zremisować na wyjeździe i jeden do jednego w Grodzisku. Dodatkowo potrafili u siebie pokonać Świt Nowy Dwór Mazowiecki, więc no o, na pewno o, będzie to taki ciężki rywal dosyć. No plus jeszcze wygrana w Białymstoku z rezerwami Jagiellonii. No ale też takie sromotne porażki tam między innymi z, u siebie z Pilicą Białobrzegi sześć do zera aż, czy to z Pelikanem Łowicz, gdzie to o, przegrali właśnie w Łowiczu pięć do dwóch. No i na pewno będzie to dla nas taka motywacja, że my gramy z drużynami, które no o dwoma, które walczą o utrzymanie, plus jeszcze właśnie z drużyną, która no niezbyt sobie dobrze radzi w ostatnich spotkaniach. A no jednak jest no bardzo taką solidną drużyną, jeżeli chodzi o, o właśnie tę trzecią ligę, grupę pierwszą, no, która nieraz właśnie była w tej czołówce trzeciej ligi, gdzie przecież Lechia Tomaszów to jeszcze to było pięć lat temu, tak, to było pięć lat temu, jak Widzew awansował do drugiej ligi. To wtedy Lechia Tomaszów miała tyle samo punktów co oni, ale chyba przez gorszy bilans meczów bezpośrednich tam chyba nie awansowali właśnie do drugiej ligi. Musiałbym to sprawdzić, ale pewny nie jestem właśnie. Ale pewnie w, chyba właśnie chodziło o właśnie bilans meczów bezpośrednich, że Lechia nie awansowała wtedy do drugiej ligi. I tak jeszcze, jeżeli chodzi o wyróżnienie, to chwila, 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 bo bym zapomniał. Ogólnie tak, ja widziałem, że tygodnik Piłka Nożna wybrał do jedenastki kolejki właśnie tej Florczaka. Jednak no ja kilka dni temu postanowiłem, że no wybiorę właśnie strzelca gola w tym meczu, czyli Mateusza Furmana. No na pewno fajnie, że Furman w końcu strzelił właśnie w meczu ligowym. No szkoda, że nie udało się wygrać tego meczu. No ale liczymy na to, że w tych najbliższych trzech ostatnich meczach no uda się wygrać. Przynajmniej dwa mecze. Plus jeszcze jeden chociaż zremisować. No na pewno liczę minimum na remis z Lechią Tomaszów, plus jeszcze żeby wygrać właśnie z Młynianką i z Ursusem, bo to by dla nas no było na pewno bardzo ważne, żeby się utrzymać w tej lidze. Tak więc co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka.